No dobra, mamy telefon kolejny na linii halo, halo, witam, witam, witam Oj. redaktora Michała Cichego, witam serdecznie Państwa, Ziemowit Piastkosakowski Ziemowit Piastko, Kosakowski Ziemowit, Piastko, się kłania, witam serdecznie Pana redaktora słuchajcie, panowie ja tak was słucham i tego kamerzysty i tego Lorda Kruszfila. ja to jednego i drugiego mam na liście, a bez patrzę na was dzieciaki i to po prostu ręce opadają, jednego i drugiego mam na liście, naprawdę, dorośnijcie trochę panowie, macie jaja ty kamerzysta, tak jest tyś kozak to dawaj ze mną, bierz walkę na gołe tył no ja pewnie, na chwila startowałeś no pewnie. Ja pewnie? Dobra, słuchaj, dawaj. a byłbyś kurwa stali się walić stary za podwójny kontrakt, najpierw zleję kapelę, potem zleję ciebie. Okej, okay. jak dadzą tak podwójny jesteś. kontrakt, dawaj. No to dawajcie na wizję prezesa, szubę asiusza i kręcimy kontrakt, ja bez problemu zleję najpierw lewą <noise> kapelę, a potem ciebie kasztanie. A jak kapela zleje ciebie, to już będzie wstyd. Ty się nie bój o mnie, ty się bój o siebie, jak na cele pójdziesz w kraje, żebym No nie zesraj się. Ty, ale ty wiesz. jesteś przypierdolony. Ja myślałem, że ty Zesła, jesteś inteligentny facet. Ty, nie, ja myślałem, nie. że ty jesteś inteligentny odzywaj facet, a ty się, tu się brujesz do kapeli, do trolla kurwa internetowego. Się, dzieciaku, odzywaj si. się, dzieciaku, si. bo na strzała jesteś kapela, do si. ręki dostał. Ty z prawej si. dostał. Si. Si. Fajfu się mały. Si. Więc wiesz kulturki trochę, to ja się nauczę. pachoła. To będzie z ty mojego graflingu, jak ci kolano nawet w zasadę. kurwa! Wszyscy wiedzą, że jesteś z zwykłym petem. Dawaj, takim dawaj, jak ty dawaj, dawaj, na gołe pięści! Dzisiaj dawaj, na gołe pięści pod ten, eh, pod y, Orlen, chyba. Ziemowicz mieszka w Warsawie. Z pan, podjeżdżaj tutaj i pójdę w Dawaj, na gołe pięści! Po, po, po! Mimo no wariacie słuchaj, no ja to wiesz, takich jak ty, pachołk! Jak ty gardy kurwa trzymać, nie umiesz chłopie! mogę jak ty. Ale ty gardy nie umiesz Ale... trzymać! No tu wariacie, słuchaj, dawaj na misję Kasiusza i robimy drugą walkę. No to ja ci szybciutko pokażę, jak to się robi. <grym> Aaaaaah! No podejrzewam, że niedługo będzie, więc się go ale chłop, to. Ale chłop. Więc wiesz, Cruzfil, weź mu tam przyzwoń ode mnie na miejscu, bo zawsze ja to ja Ale dobra, tą walkę to podkręć, nie? Bo ja bardzo chętnie. Ja z tą no bardzo co, chętnie. No to ja ci bez problemu ubiję, Kasztanie, no to ja takie Oj, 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 ojoj. Moresu cię nauczę. <grym> I ty się tutaj nie zgrywaj do takiego kozaka, bo twoi koledzy przychodzili i ty na każdego masz wyjebane, na jak ciebie? nawet nie wiesz tak naprawdę, co on tak naprawdę w sobie jakby może skrywać, może o? ma jakąś... Jaką kurwa gadę wiesz, jeszcze... jak nie kurwa, Ale gdzie, gdzie, gdzie widziałeś? Dobra, dzieciaczki, a może was dwóch na raz wezmę, co? Bo widzę, że się złochaliście. Już mogę was wziąć na raz, jak chcecie, bez kitu. We dwóch ale czy, mogę was do... zlać. Ha! Nie, uzyskałeś mnie Źle Masz kamerzysta kontra ja. Chcecie dwa na jeden? Ale nie zrozumiałeś, ja mówię o tym, że o kamerzysta nie wie, kim ty tak właściwie jesteś i możesz y, mieć historię, nie wiem, dziesięcioletnią, ja mam historię... Główna tak ciebie także... biesa, ty go bronisz? Kurwa, no trochę godności, Marek. Nie, no ja Słuchajcie, po prostu mu odpowiadam, bo wielku, nie jestem jakimś matusem jak ty... mi umknęło, powiem tak, bo tam jest duże zamieszanie. Marek, my rozmawialiśmy, ja ci powiedziałem, że tego peta nie lubię, gdyby nie kontrakt. To bym go zdjął już na pierwszym widzeniu Uu. na konferencji prasowej. Uu. W hotelu się chowałeś za ochroniarzami, ja? więc się nie biełeś, ja? na strzała jesteś ja? i ta twoja cała banda. Ja, ja się chowałem? Stary knife, żeś ja? ja? mnie nie rozśmieszasz, <grym grym grym> ja się tak chowałem, że nie kurwa, niech chłopie, niech niech kurwa niech na niech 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 się niech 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 Co ty w ogóle niech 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 kurwa kapelą, chcesz? kurwa, niech niech wyprzy kurwa, niech tak, młody, młody, z niech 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 z pyska, niech Jesteś niech nie? do do śmieciu, za się na niepełnosprawnym <grym> to będzie kolejny kurwa W tym normalnym towarzystwie, kurwa I tyle, żebyś się nauczył, stań, nie jesteś wyrzutem kurwa... internetu, lamusie, ja cię wyjaśnię po prostu i tyle. I się skończy twoje kisiowanie, pecie. I zamknij te jaźwę, bo 12 w tym atenie spadnie Tim Kosakowski, będzie silnik nagrywał, jak przepraszasz. To będzie hit YouTube'a, więc morda tam paruwo, naucz się kultury i się lepiej szykuj, a Mareczku, ty go tam obij na tak? miejscu, bo ja, tak. ja też z tym dziennikarzem zawoduję. Tak, zabawię. redaktor Ale... Ziemowic Piasko-Sakowski, zapamiętaj ło, to sobie. Ło. Pozdrawiam serdecznie Zap... o wszystkie piękne pa, pa, panie i kim Kosakowski. Najpierw kapela... Kapela Piężyzka. Ci kto no w Oksagonie. Weź, ty peczek, dmuchany <laughs> na Kapela cię dojebie, kurwa! Ja, ja pierdolę! Tam, dobra, słuchajcie, ja dzwonię ja. do Kasjusza i tak... Kapela ja cię do, was, do pierdoli, jadam. chłopie! Czy, czy, czy... Tobie to do pierdolę, człowieku! Ja Kapela jadę, cię dojebie! Jadę! Dobra, jadę! Teraz jestem. dzwonię jestem. do Kasiusza, a teraz dzwonię do Kasiusza, on mi bierze Ubera, podjeżdżam, nie wypłacają stokoła. koła, wypłaca mu kopa na łeb temu komusowi. zamijam pajdę, nagrywany filmik Ale i chłopie, ten chłopie, dawaj Co? druga walka, dwie walki kurwa, z Markiem i z tobą, chętnie, chętnie, bardzo chętnie. Dobra, jestem tam, razy, za północy, no Do zobaczenia. Oh, oh, oh. <laughs> jedzie, <to> by... jadę. <śmiech> <śmiech> bardzo, bardzo mocny telefon w ogóle on mówił, że przestraszyłeś się go w hotelu i schowałeś się... Ale za... kurwa, to jest w ogóle pierdolenie, on mi podawał rękę! I on, mordeczki, Murdeczki, czy wy jedziecie? Taki kurwa, wyorany kurwa z y, kapelą po dronie. Mordeczki, ale gdzie wy jedziecie? Gdzie wy kurwa jedziecie? No bo ja chętnie z wami pojadę! O, o tam jest, dobra, dobra, to ja zawijam do góry. Ale to co sugeruje, że on z kapelą coś tam? No kurwa! Kurwa! Ale widziałeś coś? Nawet no w sensie kurwa, no, inaczej, nie wiem czy oni razem, ale no kurwa obydwoje kurwa po No to bardzo grube oskarżenia ale, w takim razie. Ale razu. Nie no jak, kapela sam się przyznaje do tego. No to kapela tak, ale Kosakowski No Kosakowski się nie, nie przyzna się, no. no nie mówił. przyznasz się gwiazdeczko? Ojejku. No szkoda, że się Ziemowit tutaj e, rozłączył.